Co powiesz o pracy Marii Sadowskiej?
No przede wszystkim zależało mi na tym, czy zależało nam, mnie i Dorocie, że skoro poruszamy tak trudny temat, jakim jest prostytucja, jakim jest świat celebrytów, świat bardzo ważnych, wpływowych ludzi i scenariusz pisze raczej męska ekipa, to, że reżyserii podejmie się kobieta, pozwoli w pewien sposób zbilansować czy spowodować, że nie będziemy posądzani o jakiś seksizm. Że ten film będzie miał zarówno męski, jak i żeński punkt widzenia. Dlatego cieszę się, że podjęła się go Maria Sadowska.
I zdała egzamin, jakby tak jak chciałeś, wykonała pracę swoją?
Film mi się bardzo podoba, tak jak wspomniałem. No ocenicie to państwo, czy zdała egzamin. W moim ocenie tak.
A Doda, jak oceniasz jej pracę na planie?
Jestem pod wielkim wrażeniem Doroty. To jest bardzo profesjonalna, bardzo merytoryczna osoba o ponadprzeciętnej inteligencji, zdolnościach. Uważam, że ten film, jego kształt ostateczny i ta jakość, która mi się bardzo podoba, w dużej mierze jest dzięki niej.